Nazbieraliśmy sobie torebkę, wystarczy.
Lawendowy świat.
Cześć, witam serdecznie w nowym odcinku. Właśnie trwają przygotowania do kolejnego wyjazdu. Ja dzisiaj po godzinie 13 wysiadłem z ciężarówki, a już zestaw jest spięty. Dochodzi godzina 19, zakupy zrobione. Czekam na swoją kolej. Tam mam stanowisko, na którym umyję sobie zestaw. Fajnie, bo tu jest rampa. Nie wiem, czy jest jeszcze w Jaworznie jakaś myjnia z taką rampą. Tutaj sobie korzystam, tam już sobie położyłem swoją szczotkę do mycia. Czekam, aż gość skończy myć tą swoją osobówkę i podjeżdżam. No to dzień dobry w czwartek rano w Boże Ciało. My jesteśmy na obwodnicy Bratysławy, D4. Spaliśmy sobie na tym samym mopie, co kiedyś w drodze do Włoch. Ten parking jest bardzo cichy, jak na parking przy autostradzie. Tam za płotem, jak stoi ta niskopodwoziówka, jest jeszcze parking strzeżony w razie czego, jakby tu brakło miejsc. 11 euro kosztuje 12 godzin. Także w razie draki można sobie wjechać na płatny i tam są toalety, prysznic. No to na tym mopie tak samo, bardzo dużo takich wiat, gdzie można sobie zjeść posiłek. Plac zabaw dla dzieciaków. Tam gdzieś dalej w stronę stacji benzynowej jest mini siłownia zewnętrzna. A my w sumie sobie znaleźliśmy wczoraj jedną z ostatnich rajek. 5 rajek przystosowanych niby pod zestawy z przyczepą kempingową zajęte przez ciężarówki, więc nie ma się co dziwić. Wczoraj 4 godziny 35 minut jazdy dokładnie, 370 km do tego parkingu. Stanęliśmy o 2:30 w nocy. No i teraz zaczynam się zastanawiać, którędy sobie jechać, bo nie chcę kupować winietki na Węgry, bo tak naprawdę węgierską autostradą przejechalibyśmy dokładnie, jak sprawdziłem, 63 km od Rajki do Gioru. Zawsze jak jeździliśmy na Balaton, to po prostu jechaliśmy sobie drogą numer 1 wzdłuż autostrady, te 60 km, bardzo fajnie, szybko też idzie. Ale dzisiaj teraz jak sprawdziłem na mapach, na nawigacji, to pokazuje mi trasę po słowackiej stronie, po tej autostradzie w kierunku Dunajskiej Stredy i tam sobie przez Medwedew, coś takiego, jakieś przejście graniczne. Nigdy tam nie jechałem, nie wiem, czy się z ciekawości nie przejedziemy. Wczoraj było gonienie kilometrów w nocy, a teraz jest rano, świeci słoneczko. Wydaje mi się, że sobie pojedziemy bardziej krajoznawczo. Zatrzymaliśmy się jeszcze na Słowacji na jakimś Orlen Expressie.
Tutaj można sobie wybrać język polski. I właśnie przejeżdżamy przez Dunaj, wjeżdżamy do Madziarów i wjeżdżamy na Węgry. Ale naklejek wyoklejane. Jeszcze naszej wlepy tam nie ma, bo ich nie mamy.
Nie niszczy się znaków. Wstaliśmy rano, ogarnęliśmy się i jedziemy teraz na Tihany. Kwitnie lawenda, więc mam nadzieję, że uda nam się zobaczyć te pola lawendowe, bo jak ostatni raz byliśmy, no to niestety jeszcze nie było jej widać. Przyjechaliśmy sobie na takie pole lawendy. Znaleźliśmy to w internecie. Można sobie tutaj przyjechać, kupić woreczek i samemu tą lawendę nazbierać. Zaraz sobie zobaczymy, jak to tu wygląda z daleka. Z daleka super. A to za darmo jest. Myślałam, że to... Bo tak pisało w internecie, nie? Że się kupuje woreczek i można sobie nazbierać. A może to nie jest to? Nie, to.
Nie, bo ja mam pineskę, zobacz, ja współrzędne wpisałem.
A, to ta ma pineskę, więc to jest to.
Jedziemy sobie na półwysep Tihany, do miasteczka Tihany i po drodze wjechaliśmy na taką plantację lawendy. Można tu sobie porobić ciekawe zdjęcia. Można również tutaj kupić od razu jakieś produkty z lawendy.
Jesteśmy pod pole lawendy. Można sobie kupić torebkę papierową, małą albo dużą, i do niej się zbiera lawendę i później można to sobie zabrać. Na miejscu można kupić sobie nożyczki, jakąś wodę lawendową. Można płacić kartą, z tego co widzimy, nie trzeba mieć gotówki. Kupiliśmy sobie małą torbę, tylko można płacić kartą, gotówką nie. I tak, myśmy mieli swoje nożyczki. Pani się pytała, czy mamy swoje nożyczki, bo tej lawendy nie wolno zrywać rękami, tak, trzeba sobie poobcinać.
Zrywać.
Tak, ale jeżeli by ktoś nie miał, a chciał sobie ściąć, to może sobie na miejscu nożyczki kupić. Bo za 500 forintów. Będziesz czynił honory i ciął? <laughs> Fajnie to wygląda. Ludzie sobie zrywają do woreczka. Ile to wychodzi? Bo to 2000...
22 zł za małą, a 33 za dużą torbę.
22 zł, tak. No i chyba ile chcesz, możesz sobie do tego narwać. <laughs> Mówisz, że ci się dużo zmieści?
No były na zdjęciach owce. Nie leży tam w trawie czasami.
Coś tam jest.
A tutaj w rogu tej plantacji odpoczywają sobie owieczki. Ciepło tu. Tam jeszcze widać jakąś wieżę widokową na półwyspie Tihany. Tam pachnie przy tym krzaczku.
Mhm.
Jak tam zbiory przebiegają?
No mówisz, dobrze, że nie wzięliśmy dużej torby, bo tylko, że na przykład nie kupisz takiego woreczka za 20 ten, nie?
Mhm. Ile już mamy? Pół woreczka?
No, pewnie to się robi inaczej, my to robimy nieprofesjonalnie, ale że tak powiem, nie będziemy tu tracić czasu.
To jesteśmy po zbiorach. Nazbieraliśmy sobie torebkę, wystarczy.
Szkoda, że nie czujecie, jak to pachnie.
Może jeszcze trochę by tu upchał, ale już nam się trochę znudziło i strasznie tu ciepło. To co? Jedziemy do miasteczka Tihany.
Jesteśmy na Tihany. Właśnie oglądam sobie wina lawendowe. Na razie mnie, nie wiem, czy może się skuszę na jakieś. Tu można kupić różne produkty.
Pomadka była mega fajna. Ja kiedyś miałam, no.
Tutaj, nie? Miałaś? Mhm.
Nie. Czy to jest, to serum jakieś.
Mhm.
Ale bardzo fajne te pomadki. Ja kiedyś miałam, całą zużyłam.
Tak, tak. Lizaki lawendowe. Cukierki, diamenty jakieś lawendowe. Lawendowy świat.
Pani sobie robi tutaj lawendę i sprzedaje w swoim ogródku. Chyba tak, tak to wygląda, jak stary jakiś taki piec do pizzy. O, ile lawendy. To już taka przerośnięta.
To bardziej skierowane w kierunku.
Patrz, jakie z kotkami fajne. Nie, to różna porcelana jest. O kurczę, jaki widok mamy tam. Smoczek jest! Idziemy sobie na lody. Zobaczymy, czy mają lawendowe. Mają lawendowe? Kupiliśmy sobie lody lawendowe. Zobaczymy, jak będą smakować, bo ostatnio byliśmy w innej. Ale stwierdziliśmy, że przyjdziemy sobie dzisiaj tutaj, bo jest bardzo duża kolejka. Dzisiaj tutaj jest jarmark. Jest zamknięta ulica, nie mogliśmy wjechać do centrum. Szukaliśmy długo, długo parkingu, a się właśnie okazało, że na środku ulicy są porozstawiane kramiki.
How could I know it would be goodbye, my love? When did the close of forever come, my love? All I recall was a stare that was vacant and cold.
Wróciliśmy do tego sklepiku i kupię sobie wino z lawendą.
Go the warmth that once stole my soul. It seems the glow from within your eyes.